Bierzemy wiklinowe koszyczki. Mamy jeszcze coś nowego u siebie. Mianowicie postawiliśmy właśnie, Misiek postawił wczoraj ule. Trzy ule. Będą trzy rodziny. I zaczynamy przygodę z pszczołami. Każdy ul dostał swoją nazwę, po to, żebyśmy wiedzieli, która rodzina, jak jest silna, ile daje miodu. Ale to dopiero pewnie na przyszły rok. Teraz będą musiały się wzmocnić. Ule są przygotowane. Czekają tylko, aż Misiek i ja razem z nim nauczymy się obsługiwać pszczoły i będziemy mogli czerpać radość z samego obcowania z pszczołami, zajmowania się nimi. Żeby zrobić syrop z czarnego bzu, trzeba nazbierać czarnego bzu. Mianowicie chodzi o kwiaty, które właśnie w tym momencie jeszcze są na krzakach. E, Bardzo ważne jest przy zbieraniu, żeby robić to w miarę możliwości delikatnie, ponieważ na tych kwiatach znajduje się dużo cennego pyłku. Zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie ten pyłek. Jeżeli będzie się zrywać kwiaty energicznie, to ten pyłek cały cenny z nich spadnie. A to jest bogactwo właśnie. Uwielbiam zapach, zapach kwiatów. Wiecie, że można je zjeść po poddaniu temperaturze. Na przykład w ten sposób, że urywamy sobie gałązkę, gałązki, moczymy wszystkie kwiaty w cieście naleśnikowym i smażymy na oleju. Natomiast bardzo ważne jest, żeby tej części, tej łodygi i najlepiej jeszcze tych już nie jeść, ponieważ one są trujące. Myślę, że po poddaniu temperaturze też nic by się nam nie stało, ale lepiej tego nie jeść. Zresztą również do soku, który robię, do syropu, po przyjściu do domu, w tym miejscu nad, tuż nad kwiatami, ucinam każdą gałązkę osobno nożyczkami. Gał- łodyga idzie na kompost, a kwiaty do garnka z wodą. Albo możemy urywać łodygę w tym miejscu, po prostu ją łamiąc, albo ciągnąc, ale wtedy może nam zejść pyłek. I jeszcze urywają się niepotrzebnie liście. I musimy ucinać w domu nożyczkami.
Albo możemy sobie przytrzymać w ten sposób i pchamy dwoma palcami, tak? Kciukiem i wskazującym i odchodzi nam już tylko to, co wsadzimy do garnka. O, taki chyba sposób jest dużo łatwiejszy. I też nie naruszamy pyłku. Nie rusza nam się i nie spada. Coś czuję, że będzie dużo zbierania. <laughs> Niestety nie przycięliśmy czarnego bzu, a on niesamowicie szybko rośnie. I zrobiły się nam te nasze krzaczki spore, dosyć wysokie. Dlatego na jesień na pewno będę chciała je przyciąć, po to, żeby móc zbierać te baldachimy kwiatów z dużo niższej perspektywy.
Zobaczymy, czy jest stabilnie.
Gorzej, że nie mam do czego przymontować kosz. A nie, dobra. Zbieraliśmy troszkę bzu. Jeden koszyczek, drugi koszyczek i idziemy robić syrop. Ważne jest, żeby zdążyć e, zebrać kwiaty, a jeśli nie zdążycie, to potem możecie zbierać e, już owoce, czyli te takie ciemne kuleczki bzu. Ważne, żeby tylko wiedzieć, czy to dane drzewo jest na pewno czarnym bzem, żeby z czymś innym tego nie pomylić. A też trzeba zdążyć przed ptakami, ponieważ u nas ostatnimi latami niestety nie zdążyłam zbierać czarnych kuleczek, tylko kwiaty, dlatego że właśnie czekając na ich, na ich dojrzenie, niestety ptaki były zazwyczaj pierwsze. Mam nadzieję, że w tym roku, że w tym roku będzie troszeczkę inaczej, że nam się uda zdążyć. Porzeczki już rosną. W tym roku nie będzie jeszcze, jeszcze ich aż tak dużo, ponieważ są to krzaczki dopiero posadzone w tym roku. Cześć, aksamitka. O, zobaczcie. Czy wiecie, co to jest? To jest morwa czarna. Poczytajcie sobie o jej właściwościach w internecie. Ja nie będę mówiła, co leczy, bo ponoć nie wolno mówić, co leczy, jeśli się nie jest apteką. Spokojnie polecam morwę dla osób, które mają problemy z cukrzycą i ciśnieniem. Ciężko się ją zbiera dosyć, ponieważ jest ona mała.
To będzie morwa czarna. Można też sobie posadzić w ogrodzie morwę białą. O, nie, niektóre przeschły. Jest susza. Dosyć sucho w tym roku, cały czas ciepło, a deszczu nie widać. Od jakichś trzech, czterech tygodni może raz czy dwa pokropiło delikatnie. Wyszłam z takiego założenia, że jeśli posiadać ogród, to tylko z takimi roślinami, które nam służą. Zakładając ogród, planując, co w nim będziemy sadzić, warto, jak już chcemy zająć jakąś przestrzeń drzewem, posadzić coś, co będzie nam dawało coś zdrowego, jakiś owoc. Zamiast sadzić coś, co tylko da nam cień i zabierze przestrzeń, posadzić właśnie też coś, co będziemy mogli zbierać i czym się delektować, mrozić, suszyć, robić syropy, kompoty. O, jaki piękny pajączek. Jeśli macie zwierzęta w swoim ogrodzie, to bardzo nie polecam sadzić rododendronów i wszelkich trujących roślin, ponieważ zwierzęta, zjadając na przykład jeden liść rododendrona, już się mogą potruć bardzo silnie. Ja już miałam dwie sytuacje, w których ratowałam jeden raz psa, a drugi raz kozę, która zjadła i który zjadł liść rododendrona. Na szczęście udało mi się je uratować, podając im wodę z węglem aktywnym, taką po prostu taką strzykawką do ust, podając im. I węgiel przyczepia do siebie trucizny i zostaje wydalony, ale przez godzinę zwierzęta praktycznie wymiotowały i tak dziwnie się zachowywały. Na szczęście udało się to w porę zauważyć i uratować. Natomiast polecam usunięcie wszystkich trujących roślin z ogrodu, jeśli właśnie posiadacie lub chcecie mieć jakieś zwierzę, jakiegoś przyjaciela zwierzęcego u siebie na działce. A jeśli już jakaś roślina rośnie trująca, no to trzeba ją wyciąć albo wykopać i sprzedać komuś, kto nie ma zwierząt, a chce się cieszyć jej widokiem. Teraz zasłużony odpoczynek po całym dniu prawie pracy. Czekam tylko, aż obudzi się dzidziuś i pewnie będzie to, znając życie, za <laughs> trzy minuty. Tyle było z wypoczynku zmęczonej mamy.